Siemanko, dzisiaj testujemy Leza Kibbeh i Kliküfte. Nie wiem, co to jest, z Kauflandu niemieckiego kupiłem. Z Mezopotamii czy skądś tam to się wzięło. Można albo w piekarniku, albo do mikrofali na półtorej minuty. To po co piętnaście minut do piekarnika. Chociaż w piekarniku może być bardziej takie chrupiące, albo nie wiem. Albo w oleju jakby było smażone. Jak to wygląda? Masz tutaj trzy, cztery, pięć, pięć takich kulek. Pachną, jakby były w tym, w cieście pączkowym. W środku jest kasza chyba jakaś. Mhm. Pisze, że to są kulki z mięsem, z, yy, czekaj, bulgurem i chyba, yy, nie wiem, czy to kibbeh to są liście jakieś. Jak może być wegańskie, kurwa, skoro to jest meatballs, czyli z mięsem? Tego nie rozumiem. Ogółem tu pisze, że jest, w sensie jest napisane, że jest papryka, e, koncentrat pomidorowy, mm, gris, czyli nie wiem, gris to jest coś jak jak ryż? Nie wiem. Mm, z bulgurem. Z kaszą bulgur chyba. Gris to nie wiem, co to właśnie zapomniałem. Ty, może kasza, e, kasza manna? Bo gris pudding to jest taki z kaszą, taki, czy z ryżem na mleku. Tak, no, chyba z kaszą manną. Taki ten, yy, no, jogurcik czy coś. Gris pudding, znaczy bu budyń z tym kaszą manną. To chyba kaszę mannę dali. Prawie się roztopiło i ten jak ciasto w sumie pączkowe wygląda. I tak samo jest miękkie w sumie, jak pączki. Jak to wygląda w środku? Próbowałem trochę widelcem, zimno jeszcze jest, ale póki co mi nie smakuje, zobaczymy później. Niby meatballs, że niby z mięsem miało być, a taki wałek wege pewnie, kurwa, wszystko. Kasza, jakiś tam, nie wiem, co tam jeszcze jest.